Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze Słowo Boże przypomina nam nowe przykazanie, to przykazanie, które swoim uczniom i nam pozostawił Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali. To jeszcze nie jest nowe przykazanie, abyśmy się wzajemnie miłowali, bo takie przykazanie jest już w Starym Testamencie. Nowość tego przykazania polega na tym zdaniu, które słyszeliśmy. Tak jak ja was umiłowałem, to jest ta nowość, ta radykalna nowość, abyśmy się wzajemnie tak miłowali, jak Pan Jezus nas umiłował. A jak On nas umiłował? Słyszeliśmy to w niedzielę w drugim czytaniu, że miłość Boga w Jezusie Chrystusie wyraża się w tym, że Jezus Chrystus oddał życie za nas, gdyśmy byli grzesznikami. Oddał życie za grzeszników, to znaczy za swoich wrogów, bo grzesznik jest wrogiem Boga. Przez każdy grzech niszczymy życie Boże. Życie Boże w nas, życie Boże w innych. Niszczymy ten plan miłości Boga, który Bóg ma dla świata i dla każdego człowieka. To, że na tym świecie tak się dzieje, jak się dzieje, że dzieją się rzeczy okropne. Może niektórych z nich jesteśmy świadkami w naszych miejscach pracy, w naszych rodzinach czy wspólnotach zakonnych, że się takie rzeczy dzieją. Skąd się to bierze? No właśnie stąd, że grzech panuje w tym świecie. Nie dlatego, żeby grzech sam z siebie czy zły duch był tak potężny, bo to Bóg jest potężny, On jest wszechmocny, ale Pan Bóg dał nam wolność. Wyposażył nas w ten przepiękny dar wolności właśnie po to, żebyśmy mogli kochać, bo tylko istoty wolne mogą kochać. Miłość jest owocem wolności. Pan Bóg dał nam wolność jako jedynym istotom na tej ziemi po to, abyśmy upodabniali się do Niego. Abyśmy, jak mówi Pan Jezus na końcu tej Ewangelii, byli tak doskonali, jak Ojciec nasz Niebieski. By się to w naszym życiu zrealizowało. Tyle, że jak sami wiemy, człowiek jakże często, także i my sami, jakże często używa źle tej wolności. Zamiast iść drogami Pana Boga, zamiast kochać tak, jak On nas umiłował, idziemy innymi drogami, drogami fałszu, drogami nienawiści.
Pan przychodzi dziś do nas, aby po raz kolejny nie tylko powtórzyć nam to przykazanie, ale oddać się po raz kolejny w nasze ręce, abyśmy zrobili z Nim to, co chcemy, tak jak to stało się kiedyś, kiedy żył w ciele, tak jest i dziś. Pan Jezus ofiaruje się za nas, ale ofiaruje się też dla nas. Daje siebie nam, daje siebie nam jako Kościół, który jest prześladowany w tylu częściach świata, na różne sposoby, także i w naszym kraju, choć jest to prześladowanie w porównaniu z innymi prześladowaniami bardzo łagodne, ale też i prześladowany, niszczony Kościół przez nasze grzechy, bo to, że Kościół tak wygląda, jak wygląda, że wielu ludzi się od niego odwraca, nie bierze się stąd, że Ewangelia się zdezaktualizowała, tylko że brak jest świadków Ewangelii, albo jest ich za mało, że ludzie nie widzą tej miłości, którą przyniósł Jezus Chrystus. Dlatego Pan wzywa nas do niej, nie tylko nas wzywa, ale nam ją ofiarowuje. On sam, abyśmy kochali tak, jak On nas ukochał, właśnie, aż po miłość nieprzyjaciół. I nie tylko to. Kościół dzisiaj, Bóg sam daje nam jako wzór, jako przykład tego błogosławionego Władysława Bukowińskiego, który, jak słyszeliśmy z życiorysu, pochodził z rodziny ziemiańskiej, szlacheckiej. Wyprawiono go z Kresów, z Berdyczowa, tu do Krakowa, aby tu zrobił porządną maturę i tak też się stało, a potem rozpoczął studia na Uniwersytecie Jagiellońskim na Wydziale Prawa, które ukończył błyskotliwie zresztą i mógł zostać znanym, bogatym, dobrze żyjącym sobie w tym mieście prawnikiem. Może nawet zrobić karierę uniwersytecką na Wydziale Prawa, ale wybrał co innego. Poszedł za głosem Pana Boga, wstąpił tu w Krakowie do seminarium i przyjął święcenia kapłańskie. I nie tylko to. W pewnym momencie poczuł to wezwanie, aby wracać na Kresy, zostawić tę archidiecezję krakowską, do której należał, i jechać tam. Tam też zastała go wojna, tam zastała go okupacja sowiecka najpierw, a potem widząc, co dzieje się z katolikami w Związku Radzieckim, został tam, jak słyszeliśmy, przyjął obywatelstwo radzieckie, świadom tego, ile go to będzie kosztować.
Świadom tego, że wydaje się na prześladowanie. I tak też się stało. Spędził 13 lat w łagrach sowieckich. I tam w tych łagrach był świadkiem Chrystusa. Był świadkiem miłości nieprzyjaciół. Bo też nie tylko pomagał więźniom, nie tylko pomagał tym kapłanom, którzy tam byli. Był dla nich wzorem, jak to potwierdzają niektórzy z nich, którzy te łagry przeżyli i potem stali się świadkami na jego procesie beatyfikacyjnym. Ale też z miłością odnosił się do swoich oprawców, prześladowców. A kiedy uwolniono go z tych łagrów, nie uciekał, nie chronił się. Jak sam mówi o sobie, był domokrążcą. Nie mógł pracować przy jakimś kościele, bo te były zamknięte albo i pozamieniane na magazyny, na stajnie. Krążył od wsi do wsi, od miasteczka do miasteczka. Jak sam zaświadcza, sam siebie nazwał właśnie domokrążcą i odprawiał msze święte, spowiadał, chrzcił w ukryciu przez całe lata. Ciągle narażony na aresztowanie i represję. I tak spędzał swoje życie, aż do końca. Kiedy zachorował, przyjechał tu do Polski na chwilowe leczenie i radzono mu, aby pozostał, aby się leczył. Ale on postanowił wrócić, mimo tego, że już jego stan zdrowia był bardzo niedobry. Wrócił tam, bo uważał, że on powinien do końca służyć swoim braciom, to znaczy kochać ich tak, jak Chrystus ich ukochał i oddać dla nich swoje życie. I tam też zmarł, w Kazachstanie, w Karagandzie. Pan daje nam te przykłady, aby nas zawstydzić, może szczególnie nas kapłanów, ale też i wszystkich, abyśmy patrząc na tę miłość ofiarną, na miłość ofiarną Chrystusa, ale też Jego konkretnych świadków, takich właśnie jak błogosławiony Władysław Bukowiński, jak błogosławiony Jan Beyzym, który spalił się w swojej służbie dla trędowatych, umarł z wycieńczenia, do końca służąc trędowatym, abyśmy i my sami przynajmniej mieli wyrzuty sumienia i czuli się porwani, jakoś zachęceni, wezwani do tego, by jeśli nawet nie potrafimy tego czynić, to prosili Pana o taką łaskę, bo tak naprawdę nikt tego nie potrafi czynić, ale jeśli będziemy prosić, będziemy się otwierać na łaskę Pana i w nas będzie Pan dokonywał rzeczy, które wydają nam się absolutnie niemożliwe. Amen.